Dziś wyruszamy na wycieczkę do Torunia. Na miejscu przedstawimy Wam samochód, który zapewne ma wielu fanów. Jeden z czołowych polskich zawodników wielokrotnie stawał z nią na podium Mistrzostw Europy. Zobaczcie, kto teraz jeździ Balbiną. Przedstawiam Wam Maćka. Cześć Maciek.
Cześć, cześć.
Zdradź nam, jakim samochodem jeździsz i kto nim jeździł wcześniej.
No jeżdżę to jeszcze za dużo powiedziane, bo zaczynam jeździć e, autem Grzegorza Hypkiego. Jest to B M W E trzydzieści, chyba wszystkim znane, nazywa się Balbina.
Tak naprawdę przesiadłeś się z E trzydzieści do E trzydzieści. Jaka jest różnica i skąd ta decyzja, że... I co takiego wyjątkowego jest w tych samochodach, że akurat uparłeś się na te E trzydzieści?
Znaczy już co, bardzo pokochałem E trzydzieści ze względu na wąską lampę. Po prostu wąska lampa z tyłu dla mnie to jest coś pięknego. A z racji, że jeździmy razem z tatą i potrzebowaliśmy dwa samochody, no i tak fajnie wyszło, że rodzinnie będę miał ja E trzydzieści i tata E trzydzieści. No i tak się akurat też wszystko zgrało z tym, że Grześ-, Grzesiek wystawił swój samochód. No i szczęśliwym trafem mamy dwie E trzydzieści.
Rodzinnie.
Rodzinne E trzydzieści.
Pasja rodzinna. Czy ty zaraziłeś swojego tatę, czy twój tata ciebie? Ile lat jeździcie? Czy zaczynaliście razem? Jak to tam było z tym driftingiem?
To znaczy na pewno ja zaraziłem tatę, bo myślę, że gdyby nie ja, to by nie zaczął, natomiast bardzo mu się to spodobało, a początki były takie, że powiedzmy no w latach tam dwa tysiące czternastym, piętnastym bardzo dużo naoglądałem się driftu w internecie. Bardzo dużo, cały czas po prostu oglądałem, jak inni kierowcy jeżdżą i sam chciałem kiedyś spróbować. No i tak pewnego dnia, pamiętam jak dzisiaj byliśmy dwa tysiące czternasty rok na wyjeździe w Krynicy No i zaproponowałem tacie, żebyśmy może kupili samochód. I na początku myślałem, że, że po prostu tata kupi ten samochód dla mnie, ja będę jakby rozpocznę swoją przygodę. Natomiast tata jakby od razu też yy, zdecydował się na to, że on też zacznie ze mną jeździć i, no i finalnie wyszło coś bardzo fajnego, bo, bo ja się wkręciłem i on. Także można powiedzieć, że trochę nawzajem, natomiast mo- z mojej inicjatywy.
Czyli to już trochę trwa tak naprawdę, ta pasja wasza.
No, no początek, pierwszy samochód jaki mieliśmy, no to w dwa tysiące piętnastym roku, w maju dwa tysiące piętnastego roku.
E trzydzieści.
E trzydzieści sześć.
E trzydzieści sześć, czyli jednak coś innego na początek.
<laughs> E trzydzieści sześć. No, to było fajne auto, ale nie tak fajne jak E trzydzieści.
No tak, czyli E trzydzieści rządzi. Okej, ale tak naprawdę yy, Balbiną jeździł Grzegorz Hypki, który wielokrotnie stawał na podium Mistrzostw Europy Drift Masters.
Mm.
Czy to cię bardziej motywuje, czy demotywuje?
Na pewno nie demotywuje, a czy motywuje, to chyba też bym nie powiedział. Ja mam bardziej tak, że nie zależy mi do końca na wygrywaniu. Wiadomo, że tym autem nawet powinno się coś wygrać, ale jakby nie po to to robimy i nie po to to auto zostało kupione, tylko po prostu ja się chciałem cały czas rozwijać. No a ta E trzydzieści poprzednia, powiedzmy, że no miałem ją opanowaną tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, także, także ten rozwój gdzieś tam się zaczął troszeczkę zatrzymywać. No i teraz właśnie od kiedy mamy Balbinę, no to, to jakby mogę postawić kolejny krok w tym świecie driftingowym i nauczyć się czegoś nowego. Także, także ja bardzo, bardzo stara, stawiam na swój rozwój. No i, i cieszę się, że mogę jeździć coraz szybciej, coraz lepiej, coraz fajniej. No i kolejne jakieś nowe wyzwanie, także, także coś naprawdę fajnego.
Opowiedz nam trochę o tym samochodzie. Serce, napęd, nadwozie. Czy coś oryginalnego zostało, czy są tylko same przeróbki? I poczekaj, co sprawia, że ten samochód jest tak naprawdę mistrzowski?
Oryginalnego? Co sprawia, że jest mistrzowski? Znaczy tak, to może po kolei. No z oryginalnych rzeczy to chyba tak jak nawet tam kiedyś Grzesiek mi opowiadał, chyba tylko szyba przednia została.
Okej. <laughs>
Tak naprawdę reszta to nie wiem, co tam jest oryginalnego. No oprócz budy wiadomo, tak? Chociaż też jest pocięta. Jeżeli chodzi o serce, no to mamy tam L S X-a. Bardzo fajną V osiem, siedem przecinek cztery litra pojemności. E, generuje to ponad sześćset koni i osiemset niutonometrów, także jest, jest czym jechać. Napędowo no to głównie B M W M pięć.
Mhm.
Także, także jest to, można powiedzieć, jeżeli chodzi o napęd M pięć, dlatego ona ma tyle też trakcji. No i most Wintersa.
Mhm. Nadwozie. Da.
Jest leciutkie, jest leciutkie i fajny ten laminat, to jest laminat od Mikinki. On jest bardzo fajny, bo to jest już ten taki elastyczny laminat, także gdzieś tam jak się nawet uderzy lekko, to on gdzieś tam się podegnie. No i dzięki temu jest fajny, bo jest bardzo taki leciutki i elastyczny.
Okej. Jakie plany na przyszły sezon?
Plany na przyszły sezon. Nauczyć się jeździć tym samochodem, bo nie jest tak łatwo jak tą poprzednią.
<laughs> Okej.
Poprzedniej tam było teraz po tych przeróbkach czterysta dwadzieścia koni. W tej jest tam sześćset z groszem.
Mhm.
No może to nie jest jakaś, powiedzmy, nawet tam liczbowo ogromna różnica, natomiast podstawową różnicą jest ilość trakcji. W tamtym poprzednim samochodzie tej trakcji było znacznie mniej i ona się przez to dużo łatwiej prowadziła. No a tutaj jak się dodaje gazu, to mam takie wrażenie jak w Gwiezdnych Wojnach, jak oni wchodzili, wiesz, tam w nadświetlną. Po prostu się do-, dodaje gazu i nagle gwiazdy, wiesz, no po prostu tak, jakbyśmy załączyli jakiś napęd rakietowy, także auto momentalnie zaczyna się odpychać i przednie koła idą do góry, tył cały siada do dołu.
<laughs> Rakieta.
No, na początku było to dziwne uczucie, ale już się przyzwyczaiłem.
Maciek, z czego jesteś najbardziej dumny w swojej karierze driftingowej?
E, no, a można powiedzieć, że ja z każdych zawodów jestem po części dumny, natomiast generalnie najbardziej lubię chyba tor w Koszalinie. I jeżeli chodzi o to, z czego jestem najbardziej dumny, to, to z tego, że w Koszalinie byłem szósty w kwalifikacjach na Drift Open, także to mi tak zapadło w pamięć.
Mhm.
E, I to jeszcze tym poprzednim samochodem, także to chyba takie moje najfajniejsze osiągnięcie. Natomiast no, tym poprzednim samochodem, e, już teraz w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym, e, raczej na każdych zawodach byłem w top trzydzieści dwa, e, na pszczółkach w top szesnaście, także no powiedzmy, że cały czas się rozwijam, no i z każdych takich jakichś drobnych sukcesów jestem zadowolony i, i czekam na jakieś większe sukcesy.
Bo to jest który twój sezon?
No tak naprawdę można powiedzieć, że ten teraz dwa tysiące dwudziesty to będzie czwarty sezon.
Mhm.
Natomiast no te pierwsze sezony to były takie nie do końca udane. My tak nie wiedzieli, nie mogliśmy się trochę odnaleźć w tym świecie, jakoś tam zaczynaliśmy, szukaliśmy swojego miejsca. Także tak na dobrą sprawę, jak miałbym powiedzieć o takim pierwszym prawdziwym sezonie, no to ten dwa tysiące dziewiętnasty. To był teraz taki prawdziwy sezon, że rzeczywiście jechaliśmy trochę porywalizować i już wiedzieliśmy, po co jedziemy i gdzie.
Okej, to teraz będzie pierwszy sezon Balbiną. Czyli tak naprawdę pierwszy, pierwszy sezon stopień wyżej.
Tak. Od nowa taki jak, od nowa jakbym znowu pie-, pierwsza klasa w szkole podstawowej, znowu od nowa zaczynam, tak?
Co sprawia ci największą trudność w tym naszym Drift Life i co najbardziej kochasz?
Największą trudność. Największą trudność to chyba to, że nie jestem mechanikiem i jakichś takich podstaw mechaniki uczyłem się właściwie od, od kiedy zacząłem driftować. Wcześniej bardzo kochałem samochody, ale byłem zupełnie w tym zielony. Także no wszystkie te awarie i usterki to jest dla mnie dosyć duży problem, e, bo serw-, mieszkamy w Łodzi, a samochody serwisujemy w Koszalinie w firmie Ankar. Także no są to dosyć dalekie wycieczki i wymaga to wiele poświęceń, ale warto tam jeździć, bardzo dobry mechanik, polecam. E, a co jest takie najprzyjemniejsze? No to, to chyba ten moment, y, jak już się wyjedzie na tor i mogę pomachać swojemu tacie przez szybkę, widzę go w tym kasku, on też sobie tam <laughs> zadowolony odmacha, że jeździ. No i co, i wyjeżdżamy, wyjeżdżamy na tor, jedynka, dwójka, trójka, no i, i to jest chyba ten najfajniejszy moment w tym wszystkim. Bo często nawet tak jest, że człowiek już nie ma siły, już mu się nie chce i jeszcze trzeba tą lawetę spakować i pojechać, ale jak się wyjeżdża na tor, to ja już zapominam o wszystkim i jakbym nie był zmęczony, to ja mogę to robić cały dzień i jeździć bez końca.
Ważniejsze w drifcie, newty czy konie mechaniczne?
No raczej niuty, raczej niuty, raczej niuty, bo powiedzmy, że niuty pomagają w, jakby w podnoszeniu danego biegu. Im więcej tego niutu, niuta, tym łatwiej podnieść bieg, także myślę, że niuty. No.
Najlepszy silnik do driftu to?
O, trudne pytanie. Jeździłem łącznie czterema silnikami, no na razie uważam, że najlepszy no to ten L S X.
Aha.
Na, na, natomiast, natomiast co, no wcześniej jeździłem dwa i pół turbo, też było fajnie.
<laughs>
Jak zaczynałem swoją przygodę, no to miałem silnik z M trzy, S pięćdziesiąt i też całkiem fajnie dawał radę. No, no wiadomo, im więcej niuta, no i tej mocy, no to tym fajniejszy silnik. No.
No tak. Słuchajcie, bardzo lubię gadać, ale wolę jeździć, także grzejemy fury i jedziemy na tor.
Pogoda była dzisiaj fantastyczna, prawie cały trening lało. Maciek, jak Ci się podobało?
Nie no, trening bardzo fajny jak każdy. Balbina spisywała się świetnie, jest cała brudna i przeszczęśliwa. Co więcej rzec, no było super.
Było super, to prawda. Słuchajcie, jak bardzo Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jak chcecie zobaczyć nowe projekty, to śledźcie nasz kanał i subskrybujcie. Do zobaczenia. Dzięki Ci, Maciek, za trening. <laughs>